Dzisiaj porozmawiamy na temat, który poruszyłem ostatnio na swoim profilu na Facebooku, a który dotyczy wyśmiewania czyjegoś wyglądu. I wydawałoby się, że jest to temat prosty i oczywisty i wszyscy zgodzą się co do tego, że w praktycznie żadnej sytuacji nie powinno się takiego zachowania aprobować. Okazuje się jednak, że nie jest to takie oczywiste i obojętnie po której stronie sporu się nie odnajdujemy, nadal znajdzie się znaczna grupa ludzi, która nie dość, że taką formę argumentacji, argumentacji w cudzysłowie, uskutecznia, to dodatkowo jeszcze, co najdziwniejsze, usprawiedliwia. Chciałbym więc rozszerzyć w tym nagraniu moją facebookową myśl, a także odnieść się do niektórych komentarzy, które się pod tamtym wpisem pojawiły. Z tego, co zauważyłem, mamy przynajmniej trzy rodzaje, aczkolwiek może być ich dużo więcej, wyśmiewania czyjegoś wyglądu. Jednym z nich jest wyśmiewanie tego, jak ktoś kiedyś wyglądał i sugerowanie, że ma to jakiekolwiek znaczenie na to, kim jest teraz i co robi, albo co może robić, czego nie może robić. I najczęściej widziałem to na przykładzie Krzysztofa Bosaka. I chciałbym jeszcze dodać przy okazji, że wszystkie przykłady, które dzisiaj um, zaprezentuję, będą przykładami osób, z którymi jest mi bardzo nie po drodze w wielu różnych kwestiach. I chciałbym, żeby to był dodatkowy argument za tym, że nieważne, czy się z jakąś osobą zgadzamy, czy nie zgadzamy, czy kogoś lubimy, czy też nie lubimy, wyśmiewanie wyglądu nigdy nie jest okej. Wracając jednak do Krzysztofa Bosaka, chociaż oczywiście nie jest on jedyną osobą, którą takie, taka forma wyśmiewania spotkała, to na Twitterze swego czasu, głównie w okresie kampanii prezydenckiej, pojawiało się bardzo często to zdjęcie. I widać na nim oczywiście o wiele młodszą wersję posła Konfederacji z wyraźnym trądzikiem. Co w jakiś niezrozumiały dla mnie sposób wiele osób uznało za powód do drastycznego obniżenia swoich standardów moralnych. Chyba że już były na tym poziomie. I ulżenia sobie, wypisując naprawdę okropne rzeczy na temat wyglądu Bosaka. I teraz tak, najważniejsza rzecz, która wydawała mi się oczywista, ale najwidoczniej tak nie jest, dlatego o tym mówię. Wygląd, zwłaszcza gdy mówimy o naszym ciele i w wielu przypadkach też o ubraniu, chociaż tam są pewne wyjątki, nie ma absolutnie żadnego wpływu na merytoryczną wartość tego, o czym mówimy albo co robimy.
Pomijając kwestię subiektywności pojęcia ładny, brzydki, dziwny, normalny, bo można być najdziwniej wy- wyglądającym człowiekiem i mówić najmądrzejsze rzeczy, albo najpiękniejszym czy najpiękniejszą i gadać straszne głupoty. W przypadku Bosaka i zdjęcia, które widzicie, już pomijając zupełnie fakt, że dawno już tak nie wygląda, ale nawet gdyby tak wyglądał, czyli miałby nadal problemy z trądzikiem, nie miałoby to absolutnie żadnego znaczenia. I wiecie czemu? Bo jest to naturalna i normalna rzecz. I jest to coś, na co nie ma się wpływu. A osoby, które mm, wyśmiewają taką przypadłość, moim zdaniem wykazują się ogromną ignorancją, gdyż po prostu nie jest to nic wyjątkowego. Ale nawet gdyby było to coś wyjątkowego, czy niespotykanego, i tak wyśmiewanie tego nie byłoby okej. I teraz tak, gdy wyśmiewamy czy komentujemy czyjś wygląd, musimy sobie zapamiętać, że jest ogromnie duża szansa, że nie jest to jedyna osoba, która wygląda w ten sposób, czy ma podobne dolegliwości. I tak w przypadku trądziku. Badania wskazują, że średnia wieku ludzi z trądzikiem się zwiększa. To po pierwsze. A po drugie, na podstawie badań obliczono, że średnio w wieku dwadzieścia do dwudziestu dziewięciu lat trądzik dorosłych dotyczył prawie pięćdziesięciu jeden procent kobiet i prawie czterdziestu trzech procent mężczyzn, a w wieku trzydziestu do trzydziestu dziewięciu lat nieco ponad trzydzieści pięć procent kobiet i dwadzieścia procent mężczyzn. I były to badania ankietowe i lekarze uważają, że liczba powinna być znacznie zaniżona, ale nie zmienia to faktu, że czterdzieści procent wizyt dermatologicznych w Europie wynika z trądziku ludzi dorosłych. Jest to ogromny problem, ale jest to też wyjątkowy problem, bo nie zagraża on naszemu życiu czy zdrowiu, ale sprawia, że wiele osób borykających się z trądzikiem odczuwa ogromny dyskomfort psychiczny z nim związany, a dokładniej związany z tym, jak inne osoby postrzegają ich wygląd. Wyśmiewając więc wygląd posła Bosaka, wyśmiewa się wygląd milionów ludzi, także i w Polsce. A przecież przez aktywne zmiany skórne nie są oni gorsi. I nie jest to też przyczyna tego, że przestają nadawać się do pełnienia jakiejś funkcji czy piastowania jakiegoś urzędu. Druga sprawa. Odkąd dwudziestoośmioletni Piotr Patkowski pojawił się w pierwszoligowej polityce, mm, trudno opędzić się od uszczypliwych, mówiąc eufemistycznie, komentarzy. Bo wiecie, wygląda młodo, jest niski, więc śmiechom i chichom nie było końca. A gdy dodamy do tego jeszcze jakieś nawiązania do Harry'ego Pottera, to w ogóle boki zrywać. Nie zgłębiając jednak tego, jak wiele osób cieszy humor tak niskich lotów, to chciałbym zwrócić uwagę na coś innego. Oczywistym jest, że wygląd nie ma znaczenia. O tym już sobie powiedzieliśmy. Ale znajdą się też osoby, które sugerują, że w niektórych okolicznościach wygląd ma znaczenie.
I najczęściej też ilustrują taką formę argumentacji przykładem polityków. Najczęściej ten argument przybiera formę sugerowania, że jeśli ktoś nie wygląda zbyt poważnie, albo zbyt dostojnie, albo z drugiej strony wygląda zbyt młodo, jak chociażby wiceminister Patkowski, czy, czy na przykład osoba z trądzikiem, o czym wspominaliśmy wcześniej, to taka osoba, taki polityk może nie być traktowany wystarczająco poważnie, na przykład na arenie międzynarodowej, co w pewien sposób może ograniczyć szanse na osiągnięcie założonych sobie celów. W pewnym sensie jestem w stanie zrozumieć taką argumentację, bo rzeczywiście potrzebujemy jak najskuteczniejszych osób na najwyższych urzędach, a nie możemy zapominać o powszechnej powierzchowności wśród ludzi, którzy też będą z takimi osobami współpracować, a które mogą kierować się na przykład wyglądem czy pierwszym wrażeniem. Uważam jednak, że druga strona medalu niesie za sobą dużo więcej problemów. Po pierwsze, szeroko jako społeczeństwo powinniśmy zwracać uwagę na ocenianie ze względu na wygląd innych osób i krytykować taką postawę. Bo przecież nie wybieramy polityków, żeby byli wysocy, czy niscy, czy szczupli, czy z nadwagą, albo takich, żeby dobrze wychodzili na zdjęciach, tylko wybieramy ich po to, żeby jak najlepiej wykonywali swoją pracę. I czym więcej będzie takich osób i czym mniejszą uwagę zwracać będziemy na to, co inni powiedzą, tym nasza debata publiczna będzie zdrowsza, a nasze wartości silniejsze. Po drugie, a co też trochę wynika z pierwszego i co może być nawet istotniejsze w kontekście rozmowy o skuteczności i o wyglądzie, jest rzecz, o której powinniśmy pamiętać. Jeśli przyjmiemy za obowiązkowe, by osoba na danym stanowisku miała jakiś określony wygląd, spełniała jakieś wymogi dotyczące cech fizycznych i nie odbiegała od pewnego arbitralnego i w pełni subiektywnego wzorca, znacznie ograniczamy szanse na znalezienie takiej osoby. Wyobraźcie sobie więc, jak mocno osłabiamy naszą demokrację, gdy w otwarty i publiczny sposób mówimy bardzo często w towarzystwie oklasków innych osób, że osoba wyglądająca w ten czy inny sposób nie nadaje się do polityki, albo że osoba czująca pociąg seksualny do tej czy innej płci nie powinna być w polityce, albo że kobiety nie nadają się do polityki, albo że osoba wierząca lub niewierząca w tego czy tamtego Boga nie może pełnić tej konkretnej funkcji. W taki sposób drastycznie zmniejszamy własny wybór, decydując, że wiele osób, nawet z odpowiednim wykształceniem, doświadczeniem przy, czy predyspozycjami, nawet z większym i lepszym potencjałem politycznym od osób, które na przykład już funkcjonują i które mają cechy przez nas wymagane, fizyczne, Takie osoby decydujemy, że przez pewne cechy, na które te osoby nie mają wpływu i które w żaden sposób nie wpływają na to, czy te osoby będą skuteczne w polityce, albo czy będą miały określone zasady moralne, uznaliśmy, że te po prostu cechy dyskwalifikują te osoby, bo tak. Trzeci punkt, w dużym skrócie, bo wydaje mi się, że tutaj wystarczy jedynie odrobina empatii i zrozumienie jednej prostej rzeczy, by zrozumieć, co chcę przekazać. Jakiś czas temu trafiłem na takiego tweeta i przyznam się szczerze, że nie jestem zaskoczony, że taka wiadomość czy taki post się pojawił, ale byłem zdziwiony, gdy zobaczyłem skalę polubień i udostępnień tego tweeta, co jest moim zdaniem dodatkowym argumentem, że takie filmy jak ten nadal są niestety potrzebne. Ten post jest zwyczajnie obrzydliwy z dwóch powodów. Po pierwsze, naśmiewanie się z wyglądu to już przerobiliśmy i naprawdę nie wiem, co można jeszcze do tego dodać, ale biorąc pod uwagę komentarze pod tym tweetem, najwyraźniej trzeba będzie to powtarzać bardzo często przez długi czas. Po drugie, co jest zwyczajnie złe i szkodliwe, i mam jedynie nadzieję, że jest to po prostu przejaw ignorancji osoby, która to pisała, to fakt sugerowania, że jedynie osoby wpisujące się w pewien kanon piękna mogą być zgwałcone, co jest zupełnie absurdalne i całkowicie nieprawdziwe. Dodatkowo, wystarczająco często powtarzane, takie informacje mogą w- mieć wpływ nie tylko na ofiary gwałtów, ale także na osoby, które powinny stawać w ich obronie. Bo już nieraz widziałem publicznie okazywane powątpiewanie w przemoc seksualną jedynie ze względu na wygląd ofiary. Na koniec został nam Jarosław Kaczyński, od którego wszystko się zaczęło, jeśli chodzi o to nagranie. W skrócie, jakiś czas temu zostało opublikowane mm, zdjęcie z wakacji Jarosława Kaczyńskiego, które zaczęło zdobywać popularność na Twitterze mm, w zastraszającym tempie z komentarzami pokroju: Jarek tak zarządza Polską jak własnym pęcherzem. Jak my mamy zmobilizować się do walki z dyktaturą, kiedy naprzeciwko nas staje obszczany Jarosław, naszczalnik, czy na przykład tak wyglądają mężczyźni w Polsce? Straszno i śmieszno. Jeśli nadal nie wiecie, o co chodzi, to podpowiem wam, że na tym zdjęciu Jarosław Kaczyński ma mokre spodnie. I gdy czytałem komentarze, a był ich naprawdę ogrom i podałem tylko kilka z nich, a co najśmieszniejsze, nawet dużo znanych osób udostępniało to zdjęcie z podobnymi cytatami, co jest dla mnie zupełnie niepojęte i uwierzcie mi, chociaż pewnie w pełni zdajecie sobie z tego sprawę, że fanem pana Jarosława Kaczyńskiego nie jestem. I uważam, że robi naprawdę dużo złego. Bardzo dużo. To jednak, i mówię to z pełnym przekonaniem, Uważam, że nie powinno się takich rzeczy pisać. Już zupełnie pomijam fakt, że niemal pewne jest, że Jarosław Kaczyński miał mokre spodnie, dlatego że po prostu padał deszcz i dlatego, że wcześniej pływał na łodzi, więc nie powinno to zupełnie dziwić. A żarty z tego, że ktoś ma mokre spodnie, więc najpewniej się zesikał, są naprawdę na poziomie przedszkola i pisząc takie rzeczy możemy wystawić na pośmiewisko jedynie sami siebie. Ale, co jest moim zdaniem ważniejsze, to nawet gdyby była to plama moczu, to i tak nie byłoby to zabawne i nie byłby to powód do wyśmiewania takiej osoby. Bo chciałbym, żebyście wiedzieli, że nietrzymanie moczu jest bardzo powszechnym problemem i według statystyk występuje w około dziesięć do piętnastu procent każdego społeczeństwa, czyli w przypadku Polski u około czterech milionów osób, głównie kobiet. I u kobiet występuje częściej niż nadciśnienie czy cukrzyca. Jest to temat, który już omówiłem, gdy była mowa o trądziku, więc nie będę się powtarzał, ale chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Że wyśmiewając taką przypadłość, nie obrażamy wyłącznie danego człowieka, ale potwierdzamy krzywdzący i niesprawiedliwy stereotyp, że taka przypadłość jest upokarzająca, czy że powinno się traktować ją z pogardą, a na osobę, którą to dotyka, powinno patrzeć się z góry. I wiecie, co jest najsmutniejsze? Zakładam, że żaden z tych komentarzy nawet nie dotarł do Jarosława Kaczyńskiego. Ale wszystkie z nich dotarły do dziesiątek czy setek osób, które mają problem z nietrzymaniem moczu, a które już nieraz wcześniej musiały borykać się z lękiem społecznym, stresem czy dyskomfortem, gdy były wśród innych ludzi. I zamiast otrzymać wsparcie i zobaczyć, że inni nie traktują tego jako czegoś złego, dziwnego czy śmiesznego, jedynie co otrzymują, to potwierdzenie swoich obaw, że nie mogą czuć się bezpiecznie i komfortowo w przestrzeni publicznej. Chciałbym odpowiedzieć na jeszcze jedną rzecz, by <laughs> odpowiedzieć w pewien sposób na jeden z zarzutów, który pojawił się pod moim wpisem w komentarzach na Facebooku, a który, podejrzewam, nie jest odosobnioną opinią jednej czy dwóch osób. Otóż przeczytałem, że jest to wyjątkowa sytuacja, bo dotyczy wyjątkowo złej osoby, po czym następowała litania zarzutów w kierunku Jarosława Kaczyńskiego, z którą nawet w większości się zgadzałem. Czy w takiej sytuacji można usprawiedliwić ocenianie czy wyśmiewanie wyglądu? Moim zdaniem nie. I pomijając nawet kwestię współczucia czy świadomości tego, że istnieją podobne osoby z podobnymi <laughs> dolegliwościami czy wyglądające podobnie, o których już wspomniałem, to jest to też kwestia pragmatyzmu i świadomego wyboru świata, w którym chcemy żyć, czy debaty publicznej, jaką chcemy prowadzić. Wyśmiewając cechy fizyczne, na przykład wzrost, wygląd, kolor włosów, albo z drugiej strony wadę wymowy, osoby, którą postrzegamy jako złą i szkodliwą, Dajemy w takiej sytuacji przyzwolenie i usprawiedliwienie do identycznego działania osób, które się z nami nie zgadzają, na przykład w kwestiach światopoglądowych. I w takiej sytuacji, jeśli zwrócimy im uwagę, że nie można wyśmiewać wyglądu bliskiego nam polityka, działacza czy aktywisty, albo nas samych, to w takiej sytuacji te osoby odpowiedzą, że przecież też tak robimy. I będzie to w stu procentach zrozumiałe. I nawet jeśli jesteśmy przekonani, że ktoś naprawdę na to zasłużył i chcemy sobie po prostu ulżyć, to musimy pamiętać o tym, że po drugiej stronie są osoby, które są święcie przekonane, że ktoś inny sobie na to zasłużył i które też chcą sobie ulżyć. A chyba nie takiej debaty chcemy. To wszystko, co miałem przygotowane na dziś. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niebawem.